Nasza niechęć do brukselki wynika najczęściej z tego, że jako dzieci byliśmy pasieni paskudnie przyrządzaną brukselką, rozgotowaną, gorzką i niedoprawioną, podobnie jak ze szpinakiem, a można ją odczarować i przygotować naprawdę pyszną. Zatem zróbmy pyszną brukselkę z patelni. Pół kilograma oczyszczonej ze wszelkich brązowych części brukselki kroję w połówki bądź ćwiartki. Na patelni rozgrzewam dwie łyżki oleju sezamowego, który nada charakteru naszej brukselce. Dodaję sto gram pokrojonego w kostkę boczku i gdy boczek się zrumieni, wrzucam brukselkę. Zostawiam ją na chwilę po to, by zaczęła się ładnie na rozgrzanej patelni przyzłacać, karmelizować, przypiekać. Dodaję odrobinę soli, pieprzu, smażę przez kilka minut, dodaję dwie łyżki sosu sojowego, smażę przez kolejne kilka minut, podlewam dwoma łyżkami wody, smażę jeszcze przez chwilę, a woda sprawi, że brukselka lekko zmięknie. Wcieram dwa trzy ząbki czosnku, pozwalam czosnkowi dosłownie przez dwie minuty się otworzyć aromatem i smakiem. Dodaję jeszcze pół łyżeczki sambal olku, mieszam dosłownie przez dwie minuty i brukselka jest już gotowa. Podaję ją idealną, nie za twardą, nie za miękką, w ogóle nie gorzką, idealnie doprawioną. Świetna do mięs, świetna sama. Odczaruj ze mną brukselkę i zrób taką właśnie z patelni.